Panie Wojtku, no Legia jak zawsze najlepsza, nawet na gali Ekstraklasy.
No tak, piłkarsko najlepsza, kibicowsko najlepsza, jeśli chodzi o zarządzanie klubem najlepsza, no i na gali organizowanej w Warszawie również najbardziej licznie reprezentowana. Jesteśmy najlepsi.
Dla pana to był trudny sezon, bo, bo wiele, wiele było takich różnych słów, które nie mówiły o panu najlepiej, ale udało się przetrzymać i, i ta radość z Mistrzostwa Polski chyba, chyba jest naj, jeszcze większa.
Były momenty w czasie tego sezonu, kiedy nie było łatwo. Działo się to w pewnym sensie za moją własną przyczyną, w związku z tym, że ja bardzo emocjonalnie podchodzę do tego, co się dotyczy Legii. No tak było, jak było, ale wszystko się jak do tej pory dobrze skończyło dla Legii, dla mnie. Mam nadzieję, że już tego typu kłopotów nie będę ani prezesowi, ani samemu sobie dostarczał.
Mhm. Ten sezon przysporzył najwięcej emocji w ostatnich latach?
Nie, myślę, że, myślę, że nie, że aż tak bardzo dużo tych emocji nie było, ponieważ od początku było widać, że Legia jest drużyną, która dominuje w naszej lidze i tylko jakiej, jakaś katastrofa mogłaby spowodować, że nie będziemy mistrzem Polski. Ja wierzyłem w to od wielu, wielu miesięcy i byłbym bardzo zdziwiony, gdyby stało się inaczej. Od wielu kolejek byliśmy drużyną, która najlepiej gra w piłkę.
To panie Wojtku, tak chłodnym okiem, co z tą Ligą Mistrzów będzie?
No obawiam się, że może być różnie. Gdybym miał e, jakieś życzenia, realne życzenia, takie bardzo przyziemne, to Liga Europy, a jeżeli miałbym życzenia typu kosmicznego, no to oczywiście Liga Mistrzów, ale chodźmy mocno po ziemi. Po ziemi.